W rolach głównych. Podwójne życie Angeliki. Żona właściciela tego rancza zdradzała męża z twoim ojcem. Mieli syna, którego twój ojciec nigdy nie uznał. Jak nazywała się ta rodzina? Nie pamiętam, ale chyba Lagos a więc mam przyrodniego brata? Tak. Syna twego ojca i żony tego biedaka. Oboje byliśmy zdradzani przez małżonków. Mamo, jutro wracamy. Powiedz pani, amparo, żeby się nie martwiła. Twoja mama? Tak. Syn pani Amparo został aresztowany. Dopiero co się odnalazł i znowu naraz robiał? Chyba mieli na niego nakaz i po prostu go wykonali. A więc to ostatnia noc naszego miesiąca miodowego. Trzeba to wykorzystać. Świetny pomysł. Nigdy mi o tym nie mówiłaś. Mam przyrodniego brata i nie wiedziałem o tym? Synu, niełatwo mi o tym mówić. Nie pytaj, jak się nazywał, bo nie wiem i nie chciałam tego wiedzieć. Ojciec go uznał? Nie sądzę. Zapewne matka powiedziała mężowi, że to jego dziecko. Ja dowiedziałam się o tym, bo twój ojciec był skończonym draniem. Po tylu latach nie wiemy, co się stało z tym dzieckiem. Czy żyje? Gdzie mieszka? To rancho nie należy już do Lagosów. Kochanie, chcesz poznać tego człowieka? Jeśli żyje, to pewnie nie wie, że jesteście braćmi. Chwileczkę. Nazwisko tej rodziny brzmi Lagos? O ile pamiętam, tak. Dlaczego? Kilka dni temu Cornelia Mendoza grał w karty o z niejakim Cristobalem Lagosem. Myślisz, że to mógłby być twój przyrodni brat? Może. Jeśli jest synem Lagosa, właściciela tego rancha, pewnie chciał odzyskać swoją posiadłość. Znam go. To mężczyzna w dojrzałym wieku. Kilka razy próbował kupić rancho od Cornelio, ale Cornelio się nie zgodził. A co się stało z tym zakładem? Okazało się, że ten Lagos oszukiwał. Tequila dla wszystkich. Jeden, dwa, trzy. I cztery. Chciałeś wygrać pięcioma asami? Cornelio strzelił do niego, ale tamten uciekł. Cornelio zagroził, że następnym razem go zabije. Ten człowiek więcej się tu nie pojawił. Javier dziwnie zareagował. Flor pracuje dla projektanta. Zamiast ją wspierać, boi się, że ją straci. To pierwsza reakcja. Nie sądzę, by Javier zachował się jak ubiegłowieczny mężczyzna. Ale mówiąc poważnie, nie odpowiedziałaś mi. No co? Czy chcesz za mnie wyjść? Wiesz, że niczego bardziej nie pragnę, ale chcę, żebyś ty też tego chciał. A jak myślisz? Dlaczego proszę cię o rękę? Teraz się zgadzam. Ale wróćmy do tematu za kilka dni, dobrze? Nie bardzo, ale będzie jak chcesz. Świetnie. Zbliża się Boże Narodzenie. Jedziesz do rodziców? Myślisz, że zostawię cię samego w tej sytuacji? Nie. Zostaję tutaj. Zadzwonię do domu, prześlę rodzicom całusy, ale moje miejsce jest przy tobie. Nie mamy żadnych informacji o tym Cristobalu Lagosie? O ile wiem, nie. Skoro stać go było na oszustwo, nie sądzę, by był uczciwym człowiekiem. Nie zależy mu też na poznaniu ciebie, bo nie pojawił się tutaj. Masz rację. Poza tym nie zamierzam zadawać się z ludźmi konfliktowymi. Po prostu byłem ciekaw. Lepiej chodźmy spać. Tak, kochanie. To mama. Co się stało? Co? Niemożliwe. Kiedy wracają? Przyjadę jutro rano. Uspokój się, wszystko będzie dobrze. Kocham cię. Co się stało? Aresztowano mojego brata. Okropność. Ale jutro wraca Kristina i postara się uzyskać dla niego zwolnienie z aresztu. To straszne. Chodźmy odpocząć, bo jutro musimy jechać do stolicy. Gardenio, dla własnego bezpieczeństwa nie wychodź z domu. Cornelio będzie próbował cię stąd zabrać. Nic mi się nie stanie. Dziękuję za wszystko, co Państwo dla mnie robią. Gardenio, źle Cię oceniłam. Dobra z Ciebie kobieta. Zostaniemy przyjaciółkami? Dziękuję, bardzo chętnie. Chodźmy, odpocząć. Ja też już pójdę. Chciałbym, żeby te święta były spokojne, ale jakoś się na to nie zanosi. Jesteśmy zdrowi, mamy siebie. A zresztą jakoś sobie poradzimy. Masz rację. Przy tobie wszystko wydaje się łatwiejsze. Wszystko. Z Bożą Pomocą wszystko się ułoży. Krystyna wraca jutro. Postara się wyciągnąć twego syna z więzienia. Ale on nie popełnił przestępstwa, prawda? Niejaka Jennifer oskarża go o próbę zabójstwa, ale to nie mój syn strzelał, to do niego strzelano. Pójdę do tej kobiety i poproszę ją, by wycofała oskarżenie. A dlaczego mówi to pani z takim niepokojem? Bo ta Jennifer jest złą kobietą. Jest jak karma dla naszej rodziny. Nienawidzi mojej córki, a mojemu synowi zniszczyła życie. Najgorzej jest nie podjąć walki. Musimy mieć dużo odwagi i wiary, że osiągniemy wszystko, co chcemy. Dziękuję. Dzień dobry. Śniadanie gotowe. Proszę zjeść przed wyjazdem. Dziękuję. Cześć. Co zjesz, Nikolasie? Jajecznicę z Chorizo. Pycha. Wszyscy ją zjemy. Usiądź, Nikolasie. Gardenio, ty też. Proszę, śniadanie dla wszystkich. Dziękujemy. Usiądź z nami. Nie chcę przeszkadzać. Nie przeszkadzasz. Cieszymy się, że jesteście z nami. Dziękuję, pójdę po kawę. Nałóż, dziecku, oczywiście. Jesteś głodny? Dzień dobry, państwo. Dzień dobry, Gojo. Co słychać? Jadłeś śniadanie? Tak. Przyszedł lekarz. Lekarz? Doktor Villegas. Niech wejdzie. Nałóż sobie, kochanie. Najpierw tobie. Chodzisz do szkoły? Tak. Mama zawsze mnie zaprowadza. Doskonale. Na razie niech nie chodzi do szkoły. To może być niebezpieczne. Tak, Don Ricardo. Dzień dobry. Smacznego. Witaj, Jacinto, zjeżdż z nami? Dziękuję, don Ricardo. Jestem już po śniadaniu. W porządku. Przepraszam, że zakłócam spokój, ale chciałam państwa poinformować, że znaleziono ciało Don Timoteo. To oznacza, że uregulowanie sytuacji prawnej Rancho odłoży się w czasie. Wesołych świąt. Miło Panią widzieć. Ja nie mogę powiedzieć tego samego o Tobie. Czym mogę służyć? Musisz się zakraść do biura mojego syna Santiago. Przecież on mnie zna. To będzie bardzo trudne. Dobrze zapłacę. Zrobisz to? Czy mam znaleźć kogoś innego? Zgoda. Będę obserwować jego biuro i coś wymyślę. Jakoś się tam wkręcę. Co mam robić? Pracowałeś z Santiago. Znasz się na obliczeniach? Mniej więcej. Chcę, byś zrujnował jeden z jego projektów. Chwileczkę. Zanim pani dokończy, proszę mi podać numer telefonu do jego biura. Dowiem się, jaka firma podłącza go do internetu. Oczywiście. Masz gdzie zanotować? Wciąż płaczesz. Dobrze, że przyszliście. Witam. Wejdźcie. Dziękuję, że wpadliście. Proszę się nie martwić, do amparo. Usiądźcie. Proszę nas zapoznać ze sprawą. Jakie przestępstwo jest podstawą aresztowania? Mój syn był na terenie posiadłości Jennifer. Niedobrze, ta kobieta to wariatka. Mierzył do niej i do niejakiego Dario z broni, ale nie strzelił. Nie sądzę, by się odważył to zrobić. Jedynym świadkiem był ochroniarz z domu państwa Garsa. I to on strzelił do mojego syna. Pojedziemy na komisariat, żeby sprawdzić sytuację prawną chorę. Przesłuchamy go i zobaczymy, co da się zrobić. Tymczasem proszę znaleźć Jennifer i poprosić ją, by wycofała oskarżenie. Jeśli nie ma zarzutów, nie ma przestępstwa. Oby się zgodziła. Witaj, kochanie. Jak się masz? Wejdź. Tak się ucieszyłem, kiedy zadzwoniłaś. Muszę z tobą poważnie porozmawiać. Słucham cię. Dziękuję. Otworzymy butelkę Chateau Rochef. Zapewniam cię, że będzie ci smakowało. Wolałabym nie pić. Jak chcesz. Będę musiał je wylać, żeby się nie zmarnowało. O czym to chciałaś ze mną rozmawiać? Zanim zaakceptuję Twoją propozycję, potrzebuję dowodów Twojej szczerości i uczciwości wobec mnie. Jakich na przykład? Chcę wiedzieć, czy interesuje Cię jako kobieta, a nie tylko jako zdoba towarzyska, czy obiekt seksualny. Wiesz, że tak jest. Po co Ci dowody? Jest wyborne. Ale jeśli nie chcesz, wyleję. Nie, nie rób tego. Jeśli ty nie wypijesz tego wina, to nikt go nie wypije. Nie wylewaj go. Co się stało? Wypiję jeden kieliszek i ani jednego więcej. Jeden, tak. Więc. Proszę. Czuję się fatalnie. Nie pójdziesz dzisiaj do pracy? Może później. Najpierw odpocznę, bo kiepsko ze mną. To dlatego, że nie zjadłeś śniadania. Tato, ty nie opuściłeś ani jednego dnia w pracy. Wszystko w porządku? Panno Jennifer, przyszła pani Amparo Estrada. Niech wejdzie. Matka Angeliki? Ciekawe, czego ta kobieta chce. Dzień dobry. Dzień dobry. Czym możemy służyć? Przychodzę prosić o litość dla mojego syna Jorge. Wiem, że popełnił przestępstwo, ale przemyślał to i żałuje po tym, jak znalazł się na skraju śmierci. Poza tym już cię przeprosił Jennifer. Proszę cię, wycofaj oskarżenie przeciwko niemu. Nigdy nie wystarczy przeprosić, kiedy popełnia się przestępstwo, Jorge należy się kara. Cześć, Mario, a gdzie mama? Dzień dobry. Pojechała z Refugio porozmawiać z paną Jennifer, by wycofała zarzuty przeciwko twemu bratu. Dokąd pojechały? Do domu panny Jennifer. Musiałby się zdarzyć cud, żeby ta kobieta wybaczyła memu bratu. Adelo, przejrzyj kosztory z tego projektu. Musimy dokonać cięć, by wygrać przetarg. Nie przejmuj się. Zostaw to mnie, a ty jedź do klienta. Zabierz projekt wstępny i powiedz, że za kilka godzin przyślę mu skończony kosztorys. Doskonale. Javier, podwiedziesz mnie? Jasne. A potem pojedziesz do dostawców potwierdzić cenę. Oczywiście. W razie zmian dam znać. Dobra. Do zobaczenia, kochanie. Czekam na informację. Dobrze. To niedaleko. Teraz jest dobry moment. Santiago i Javier wyszli. Ten, kto został w biurze, na pewno mnie nie zna. Błagam cię, Jennifer. Mój syn to dobry człowiek. Nie odważyłby się strzelić. Ale miał broń. Mój ochroniarz widział, jak celował do mojej córki i jej chłopaka. Samo posiadanie broni to już jest przestępstwo, pani Amparo. Nie wierzy pan w skruchę? Mój syn jest zdecydowany się zmienić. Popełnił błąd, który na szczęście nie spowodował szkód. Przyjaźnie się zamparła od dawna. Nie mają państwo pojęcia, jak wiele wycierpiała z powodu syna. Bała się, że umarł. On już poniósł konsekwencje swego czynu. Błąkał się po ulicach. Przeżył tylko dzięki matce boskiej z Guadalupe. Wiem, że pani nie jest matką. Ale proszę zrozumieć ból mojej przyjaciółki. Przysięgam, że Jorge nigdy więcej nie zbliży się do pańskiej córki. Ja też to gwarantuję. Co ty na to, córeczko? Wolałabym, by siedział w więzieniu. Chyba, że masz inny pomysł, tato. Tak. Mam inny pomysł. Pani Amparo. Niech pani córka Angelika wstawi się za bratem. Ale oczywiście niech przyjdzie sama. Bez Ricardo.